Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy inside?
Dzień dobry, witamy Was w drugą niedzielę Adwentu w kolejnym vlogmasie. Życzymy Wam miłego oglądania i miłego dnia. Dzień dobry!
Cześć.
Amelka mnie rozśmiesza. Witajcie w drugą niedzielę Adwentu. Witamy Was już tak oficjalnie i bardzo serdecznie. Witamy Was. Ja jestem panią oczywiście Mikołajkową i śmieję się, bo mi się cały czas myli z bałwankami.
Jeszcze reniferek.
Nie wiem dlaczego.
Jeszcze reniferek.
A Laura jest reniferkiem. I tak przed chwilą to nagrałam i powiedziałam, że jestem panią bałwankową. I Amelka, co ty gadasz? I <laughs> się zaczęłam śmiać. Więc jakby to było, powinniśmy zaśpiewać taką piosenkę.
Jeszcze dwa Mikołaje.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Jest taka piosenka, ale wam oszczędzę tej piosenki, nie będę tu fałszować, bo się <laughs> Laura dziwnie na mnie patrzy. Więc witamy Was serdecznie. I tak, no co, mamy niedzielę, druga niedziela Adwentu, właśnie święta coraz bliżej. Laura ma, wam muszę powiedzieć, takie Mikołajki, takie dzwoneczki, którego jednego zabiera do przedszkola na choinkę.
Uuu. Tego.
Tego, tak, bo powiem wam, że na poniedziałek trzeba przynieść dwie bombki na choinkę, bo będą ubierać dzieci choinkę. No w zeszłym roku też to było. Ja kupiłam dwie bombki, takie w Biedronce, akurat jakaś promocja, wiecie, była. I kupiłam. No i w tym roku trzeba to samo, więc nie wiem, gdzie są tamte bombki. W sumie nieważne. Dobra, Laura zabierze to. I jeszcze jakąś na szybko bombkę dzisiaj muszę zrobić. Albo dam taką, co mam po prostu w domu, bo nie wiem, czy ogarnę.
Wracę do
Nie wiem, czy... Aha, pokazać? Nie wiem, czy ogarnę po prostu zrobienie tej bombki na tą choinkę. A może coś znajdę, jakąś to dam. Makrama mi spadła. <laughs> Wszystko jest na żywo. Tu miałam makramę i mi spadła. Na takie te, na, wiecie, oj, właśnie wam pokażę, na to miałam. I po prostu to jest tak przyklejone, no i mi spadło, więc muszę to przykleić na jakiś porządny klej, żeby to się mocno trzymało. No dobra, więc tak.
Zaraz jeszcze druga ci spadnie.
No jeszcze jest tam jedna taka na tym łóżce, może nie spadnie, dobra. <laughs> Laura chciała się pochwalić, bo dostała taką pracę domową z przedszkola. Trzeba było zrobić takie rzeczy, wiecie, po kreskach, po kropeczkach.
A tutaj na czystej kartce narysować
Sobie dobrze pokolorowała. A tutaj trzeba było na czystej kartce, dobra strona, dobra. Na czystej kartce trzeba było to wszystko poprawić i narysować odręcznie jeszcze raz. Więc tak wygląda Laury praca domowa z przedszkola na poniedziałek. Super. No i tak jak Wam mówiłam, mamy dzisiaj gości, robimy sobie Mikołajki, więc ja dzisiaj w opasce śmigam cały dzień. Jedynie co, to tylko się chyba przebiorę, bo na razie jest jeszcze wcześnie, jest rano i no i staję przy garach, no bo goście przyjadą koło godziny 14. I jeszcze mam chwilkę czasu, żeby Wam chociaż parę minut, słuchajcie, nagrać. No przecież musi być vlogmas na jutro, tak? Więc słuchajcie, będzie tak, mój brat będzie z bratową, z córeczką, będzie Pawła siostra z dziećmi i Laury chrzestna przyjedzie. Więc takich troszeczkę gości mamy. I tak, ciasta żadnego nie gotuję, bo mają ciasto przywieźć ze sobą. Robię, a ja mam ciasto w ogóle i tak mam ciasto, bo kupiłam kawałek ciasta. Znaczy mam ciasto, ale sama nie piekę sama ciasta, bo po prostu nie chce mi się, wam powiem szczerze. I tak, mamy już tam paczuszki prezentów porobione dla dzieciaków, to są same słodkości, nic specjalnego. Co tam jeszcze chcesz pokazać? A Laura jeszcze takiego wilka zrobiła, tak, patrzcie.
wilka!
To jest ten wilk, co do nas przychodzi pod bramę, tak?
Tak.
Trzymaj. Wycięła sobie, jeden wisi na lodówce, tutaj wisi drugi.
I tu na lodówce też jest.
Na razie z wilkiem mamy spokój. Nie było go widać, nie było go słychać, chociaż 2 dni temu w nocy Bruno strasznie szczekał. I ja z latarką wyszłam i świeciłam. Nic nie było widać na polu przed bramą. Ale dobrze już. Ale powiem wam, że nie wiem, może dziki chodziły, może jakieś sarny, albo gdzieś tutaj w zagajniku chodziło coś, bo po prostu szczekał, ale nie wiem co tam było. Tego wilka nie widziałam jak póki co i nie podkopał się, żadnej kury nam nie zabrał, więc na razie jest spokój. Zobaczymy, co będzie dalej. I tak, tutaj parę osób się martwiło też o Bruna, że on na dworzu śpi. Słuchajcie, bo on nie jest przywiązany do budy, on nie jest na łańcuchu, on jest wolno biegającym psem na podwórku. Ale jego zamykamy do domu, bierzemy go do domu. Mamy takie przejście z garażu wchodzimy, możesz, z garażu wchodzimy do domu i mamy tak jakby, wiecie, garaż, taki mamy pralnię i gospodarcze pomieszczenie i dopiero wchodzimy do domu.
Mogę czekoladę?
Jakie są naprawdę bardzo zimne noce, mrozy, to my go wtedy bierzemy tutaj i go po prostu na noc zamykamy.
Ale on lubi zimno, bo on ma grube futro i po prostu on lubi zimno i on w domu się gotuje, paruje, dyszy, piszczy, żeby wyjść na dwór, więc jest bardzo ciężko go w domu zamknąć. Nawet jak była ta akcja z tym wilkiem, a na dworzu jest 0 stopni, to jego utrzymać w domu, w cieple po prostu jest bardzo ciężko. Więc on piszczy, drapie, on chce wyjść na dwór, więc wiecie, ale jak zaszczeka czy coś, to my wychodzimy. Wtedy jak coś się podkopało pod tą furtkę, to nie wiemy co do tej pory. On był na dworzu, ale nie zaszczekał. Ja nie wiem, czy on spał, on ma budę. Nie wiem, czy on spał w budzie tak twardo, czy wszedł sobie do garażu, może w garażu spał. Nie wiem naprawdę, gdzie on był. Ale dwie noce wcześniej, dwie noce temu, bardzo w nocy szczekał, bardzo, naprawdę ja się obudziłam, ale nic nie widziałam, bo świeciłam latarką, nic nie widziałam, więc może to jakieś dziki chodziły po lesie, może coś wyczuł, trudno powiedzieć, ale nie martwcie się o Bruna, jemu się krzywda nie stanie, bo no wiecie, no ja mu krzywdy nie dam zrobić, więc tak, to tyle.
Ani reniferka.
Druga sprawa taka, że dzisiaj już pisaliście mi w komentarzach, parę komentarzy przeczytałam, żeby zostawić te dwa kolory tych firanek, ten szary i ten taki, jaki to szałwiowy, że to fajnie wygląda, dwa kolory, więc też tak myślę. Powiesiłam i one tak wiszą już jakiś czas, te firanki. Już kiedyś miałam pokazać te firanki, ale wiecie, jak to, zawsze coś. I myślę, że faktycznie tak zostawię. Zaraz Wam pokażę, bo powiesiłam na balkonie, na oknie balkonowym jeszcze sobie światełka, to Wam zaraz wszystko pokażę, bo kupiłam sobie, słuchajcie, takie światełka jeszcze w piątek, zapomniałam o tym powiedzieć, za 38 zł, widać cenę, nie wiem, czy widać cenę.
Ja to dziurę zrobiła.
I tu jest 200 LED. Były też 100 LED, ale kosztowało ile Amelka? 28, nie? Jakoś tak. 28 zł 100 LED, a 200 LED 38 zł, więc stwierdziłam, że lepiej kupić.
Tam jest 15 metrów, a tamte były 8.
A, i tam było 8 metrów, a tu jest 15 metrów, więc stwierdziłam, że lepiej dołożyć 10 zł i kupić więcej. I przymierzyłam, trochę jest ich za dużo, ale takie połączyłam, że trochę upletłam też do choinki i fajnie to wygląda i na oknie mam fajne takie lampeczki, bo ja chciałam ogólnie kupić sobie lampki z Pepco, takie girlandy tak zwane, ale nigdzie nie mogłam tego upolować, bo widziałam, że są po 15 zł i nie upolowałam tego. Byłam w paru Biedronkach, no nie upolowałam, więc kupiłam sobie te lampki i fajny taki klimacik się zrobił. Jeszcze jakieś tam zrobimy sobie dekoracje na okna i będzie, słuchajcie, fajnie, ale to wszystko już w tym tygodniu będziemy robić, bo ja dzisiaj nie mam czasu. Więc tak, dobra. I teraz tak, co na obiad?
Brat mój dzisiaj zadzwonił teraz, w godzinie, no rano zadzwonił, że robią pulpety i przywiozą nam pulpety na obiad. Więc mówię, super, dobra, więc będziemy mieli dwa rodzaje mięsa na drugie danie, bo oni przywiozą pulpety, a my zrobimy kotlety schabowe, bo kupiłam wczoraj schab.
Ja nie lubię. Ja nie lubię.
Czego? Niczego, ale kotlety schabowe to są tak jak z piersi, takie w panierce. Zjesz, bo lubisz. Ona zje, zje, ona... Jak zobaczysz kotlecika smażonego, to na pewno zjesz, bo wiecie, kotlet z piersi, a schabowy, sama nazwa, to już robi swoje, ale na pewno zjesz. Rosół ugotowałam wczoraj wieczorem, nastawiłam rosół, żeby dzisiaj po prostu mieć mniej roboty. I rosół mam już ugotowany, tylko jeszcze go tam dosolę i tak dalej, doprawię. Ugotuję zaraz makaron. Zaraz będę smażyła kotlety.
A pokazałaś zdjęcie?
Nie, nie mogę tych zdjęć pokazać, bo tu mamy zdjęcia z przedszkola. Nie mogę, nie, z urodzin. Nie mogę pokazać tych zdjęć, dlatego że tam są dzieci. A no niestety nie mogę. Co ja mówiłam? Aha, że zrobię, co ja mówiłam? Te kotlety zrobię. Tak, tu już mam naszykowane, bo kupiłam wczoraj, jeszcze byłam w sklepie, kupiłam te pieczarki i podsmażę je z cebulką i zrobię sosik ewentualnie do tych schabowych, do kartofelków, bo będę obierać kartofle. Kto co będzie chciał, to sobie zje, weźmie. I zrobię surówkę. Będzie sałatka z
Cebuli!
pora, z marchewką i z majonezem. I albo do tego buraki, albo do tego będzie kapusta kiszona. Dwie sałatki do wyboru.
A początek.
Zobaczymy.
A początek.
Boże, już gadam bzdury takie, że po prostu, wiecie co, bo już jest, mam napięcie, bo czas mnie pędzi, żebym się wyrobiła, że jak już wszyscy przyjadą, to żebym po prostu nie stała przy garach, tylko miała wszystko gotowe.
A początek.
Dobra, to my idziemy teraz tak, pokażę Wam te światełka i otworzymy kalendarz adwentowy.
Kalendarz. I dzisiaj piątek.
Dzisiaj piątka, tak, piąty dzień dzisiaj, no.
A później będzie szósty, siódmy,
No, coraz bliżej święta. I otworzymy kalendarz, pokażę Wam te światełka i bierzemy się za gotowanie.
ale babusia.
Szybciutko, bo wieczorem to nam się już nie będzie chciało szukać.
Nie. Gdzie ona jest?
No szukaj, szukaj. Amelka też od razu szukaj, tam jest twoje pudełeczko. Szukaj. No Laura, co? Znaleźć nie możesz? O, to pewnie nie będzie piątki dzisiaj.
Będzie!
Jest piątka!
Amelka znalazła?
O, wypadło mi.
Amelce wypadło! <laughs> Dobra, Amelka, źle zawiązała. <laughs> Dobra, Amelce wypadło. Amelka ma ołówek.
Mam trzy cukier. A co to jest?
O, poczekaj, o, Amelka ma ołówek z bałwankiem. Coś jeszcze masz tam, Amelka?
Chyba, nie wiem.
<laughs> Ale co to jest?
To jest taka składanka.
Laura ma... Co to, jaka składanka? A pokaż, co...
No taka, że się...
Poczekajcie, bo... Dobra, Amelkę najpierw pokażemy.
Dobra, cukierek.
Amelka ma cukiereczka i ołówek z bałwankiem. Do szkoły będziesz miała. Super, co?
Super.
<laughs> A Laurka?
To się tak składa.
A co to jest?
A to nie jest gumka?
A to gumka do ścierania jest.
To jest gumka.
Nie, to się tak składa się.
Nawet nie zdążyłam nagrać.
Ale to jest...
Jedna i druga, obydwie otworzyły jednocześnie.
No bo wypadło mi.
<laughs> Aha, Laura ma cukiereczki i co masz?
Jakąś składankę?
Składanka, to jest... A tutaj?
Gumka.
To jest, słuchajcie, gumka do ścierania.
Ale to się tak...
No tak, bo to się składa, wiesz?
No są takie, no.
I to sobie złożysz i będziesz miała, tak?
Czemu to nie to się...
Zaraz ci pomogę, zaraz ci złożę. Zadowolone? Super.
Mhm.
Zobaczcie, tak założyłam te światełka, więc tak wyglądają na oknie. Wiecie, jeszcze muszę poprawić, bo to na szybko po prostu, żeby ładnie było, bo to tu dłuższe, tu krótsze, albo może tą firankę przesunąć, zaraz zobaczymy. O Jezu, nie wiem. Może jakoś... Wiecie, to jest jeszcze nieułożone. Jeszcze gorzej zrobiłam niż było. Poczekajcie. Dobra, nieważne. Sobie to zaraz tutaj ułożę. Tak to wygląda i część tutaj właśnie lampek nachodzi na choinkę. W sumie to nawet nie widać. Powiem wam, że się pomyliłam, bo tak, te właśnie kupiłam jasne, jasne, jak Amelka, jak to było? Jasne żółte.
Nie, ciepły biały.
A, ciepły biały, a na choince mam żółty taki kolor. I jak w domu to zapaliłam, to mówię, Boże, no nie ten kolor kupiłam, bo wiecie, no trochę się to odróżnia.
Zobacz, chyba fajnie.
Ale powiem wam, że w sumie aż takiej różnicy, szczerze mówiąc, to no to nie ma.
Mogę też się nimi bawić. Mogę się nimi bawić.
Oj, tutaj zamiast kotów to śpi Laury konik i powiem wam taki numer. Sprzątałam, słuchajcie, ostatnio ten drapak. Odkurzałam, czyściłam i wypsikałam takim preparatem antynapchły, bo kotom dawałam kropelki jeszcze na pchły i na robaki dawałam im te, znaczy, no tak, na robaki, bo kupiłam. Tutaj zawsze lubiła Kicia spać i odkąd wypsikałam preparatem, słuchajcie, na pchły, takim anty ten, ona nie chce tu przychodzić i nie chce spać. Ja nie wiem, czy ona to czuje, czy jak.
O, więc w ogóle ona nie chce na tym drapaku ostatnio spać. Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę. Więc ostatnio kupiłam te, rano na drugi dzień pojechałam i kupiłam te na pchły, Boże, na robaki dla kotów tabletki. Laura, zobacz, spadło ci coś. I kupiłam kotom, zapłaciłam dla kotów i dla psów razem za wszystko 50 zł. Bruno dostał 4,5 tabletki, Sonia połówkę, a koty po jednej tabletce, ale to wszystko od wagi. No tak mi pan pokazał. W ogóle zapomniałam o tym nagrać, ale jak kot dla kotów mi dał, to mi taką naklejkę kociom zaznaczył, bo te tabletki smakowały, miały smak kociej ryb, dla kotów smak ryby. I żebym się nie pomyliła, żebym wiedziała, komu mam co dać. Powiem wam, że miałam straszny problem dać kotom. Kicia i Puszek, nie, chyba Puszek, Szarasek, to w ogóle nie mogą sobie poradzić. Musieliśmy we dwie osoby trzymać i im dać chyba kłębuszek. Kłębuszek to chodziło właśnie bez problemu. Otworzyłam gębę, dałam...
Nie, bez problemu to białosek mówię.
A to białasek, to białasek. Najlepiej poszło z nim, bo gębę mu otworzyłam, dałam proszek i połknął bez problemu. No bo tutaj, poczekaj, pan weterynarz powiedział, żeby nie dawać z żadnym jedzeniem, na czczo i po prostu samą tabletkę lepiej do gardła. Więc się umordowałam nieźle. Soni w miarę dałam, trochę mnie gryzła Sonia, bo ona to jest też taka, wiecie, wredna. A Bruno, z Brunem to się Paweł tutaj cackał, żeby tak powiedzieć. Jemu trochę w mięsku dawał ten, no bo wiecie, jemu ciężko dać tak bezpośrednio do pyska, żeby nas nie dziabnął czy coś, no bo nie wiadomo, co mu tam odwali, prawda? To jednak duży pies jest i 4,5 tabletki mu dać, no to jest ciężko, ale pokruszył, wymieszał mu tam z taką skwareczką małą mięska i bez problemu wziął, więc mamy to z głowy. I mówię, na cały ten mój zwierzyniec 50 zł wydałam, więc chyba nie jest źle, myślałam, że będzie dużo drożej. I od razu dałam im też na pchły, bo Sonia mi przyniosła, słuchajcie, pchły. Nie wiem, gdzie lata, szlaja się gdzieś, latała wcześniej, zauważyłam, że się drapie, miała pchły, więc też im dałam. I miałam taki preparat, to kiedyś kupiłam, ale to jest na pchły i kleszcze, na legowiska, żeby w budzie wypsikać i tak dalej. I psiknęłam od razu na legowiska, gdzie tu koty śpią w tym miejscu i w budzie psu, poczekaj. I na ten drapak, gdzie koty spały, przeważnie Kicia spała na tym drapaku, to wypsikałam tym i od tamtej pory ona nie chce w tym drapaku spać, na tym hamaku. Nie wiem, czy ona to czuje, co jej tam nie pasuje. No i nie wiem, czy to uprać teraz, zdjąć to i wyprać, żeby był zapach taki, czy co. Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. No ale odkąd to wypsikałam, to właśnie ona nie chce w nim spać. Woli spać na posłaniu Soni, bo Sonia ma takie swoje posłanko, takie w Pepco kupiłam takie posłanko.
Ale one też chyba było psikane.
Też było psikane, ale może było mniej psikane i aż tak bardzo jej to nie przeszkadza i czasami się położy na tym posłanku, a na swojej tej leżance, na tym hamaczku, na drapaku po prostu nie chce, więc cwane, cwane są te kociska. Dobra, Laura, co chciałaś powiedzieć?
No, że ty dawałaś kotom jedzenie i z łóżka aż tutaj.
Mhm. Aha, no tak, dzisiaj była taka akcja, że dawałam kotom jeść i tutaj na stoliku miałam miski naszykowane i puszki postawione i otwierałam puszki. Ja to kiedyś nagram. Taka była akcja, że jeden kot spał w salonie tutaj na sofie i jak usłyszał, że ja otwieram puszkę, słuchajcie, to on normalnie, wiecie co, z łóżka w salonie, jak strzała, tak jakby wyskoczył, jakby przeskoczył z łóżka, tak, i wylądował mi tutaj na stole. Do tego jedzenia po prostu szok przeżyłam, że w sekundę psz, taka strzała. I ja mówię, no wiecie co, jakby były naprawdę zagłodzone te koty, tragedia. Więc <laughs> tak się śmiałam z nich, że nie wiem. Dobra, więc tak, dobra, biorę się, słuchajcie, za gotowanie. A w ogóle tak, Laura to dzisiaj miała iść na urodziny do koleżanki, dostała zaproszenie, no ale tak, katar ma, kasłać to tak troszeczkę kasłała, ale już jej przyszło, ale ten katar ma. A ta impreza jest w domu i miały być wyjście na dwór na jakieś podchody, taką zabawę. Ja się bałam, że wyjdą na dwór, jeszcze bardziej się przeziębi i w ogóle, no ale mamy też gości, więc ja nie jestem w stanie się rozdwoić. Tu ją zawieźć, tu ją przywieźć, tam czekać, tu gości i tak dalej. Coś za coś. Więc doszliśmy do porozumienia, że Laura zostanie w domu. Wczoraj kupiłam jej gazetę z Heidi, z taką bajką, taką jakby nagrodę, rekompensatę za to, że nie pójdzie dzisiaj na urodziny, a zostanie w domu, tak? Dobra, bierzemy się za gotowanie i co? I widzimy się potem. Mój reniferek, pokaż się reniferku, <laughs> pomocnik kroi. Będziemy robić sosik z cebulką i z pieczarkami do kartofelków. Tak? Dobra, to krój. Dobrze ci idzie. Jak pokroisz, tak będzie, nie ma znaczenia. A tutaj naleweczka. Zaraz ją przemieszam. Ciemna się robi. Słuchajcie, od tych śliwek chyba. Ale wiem, coś kontrast nie tak, ale okej. Dobra, my bierzemy się za robotę. A ty co tak siedzisz, kochanie moje śliczne? Puszek, grzejesz się od tych świeczuszek, czy co?
To jest kłębuszek.
Kłębuszek? <laughs> Kłębuszek, przepraszam. Przepraszam, myślałam, że to Puszek, bo zawsze Puszek tu siedzi. Co tak siedzisz i stróżujesz? Jechali, jest już dosyć późno, a my się przyszliśmy pożegnać. Dziękujemy za oglądanie. Jutro pokażemy Wam, co dziewczynki dostały na Mikołajki. W jutrzejszym vlogu, bo jesteśmy bardzo zmęczeni. Laurka idzie już spać, więc dziękujemy. Do zobaczenia do jutra. Pozdrawiamy. Pa!
Pa.
It's all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You.